Dzień dobry, tutaj Kraina Czarów. Milena Zawadzka z tej strony. Pani się dobrze czuje? Pani Kasiu, przedszkole z tej strony. A już myślałam, że jakiś debil z tej strony. Pani syn zrobił kupę. O matko, to ja odwizu- odwołuję wizytę. Trzy dni nie robił i mieliśmy iść do lekarza. To świetnie, tylko... A jaką zrobił, bo nie wiem, co go zatkało. Pewnie u teściowej coś zjadł. Dużą i mało, mało pachnącą w spodnie. O fu, po, przy, po trzech dniach to na pewno nie było za ciekawie. Dobrze, że na mnie nie trafiło. Przynajmniej sobie szybko na zakupy polecę. Proszę przyjechać i przebrać syna, jeżeli ma nadal zostać w przedszkolu. Ale, ale że ja? Przecież on u was jest. Ale to wciąż pani syn. Halo? Zasięg tracę. Halo? Halo, proszę po dziecko przyjechać. Halo, nie słyszę nic. Będę po piętnastej. Dobrze, informuję, że dzwonię do kon- kolejnego kontaktu z listy. Widzę, że jest pani teściowa. Ja pier... Dobra, jadę. Tylko gacie z domu wezmę. O, jak miło, że zasięg wrócił. Proszę też wziąć czapeczkę i kurtkę. Co? To jak on się zesrał? Z rozmachem na huśtawce. Do widzenia!